Zaprosił przedstawicieli wszystkich formacji politycznych mających reprezentację parlamentarną do rozmowy na temat polityki rządu w sprawie tak zwanej pandemii. Ze strony Konfederacji w spotkaniu udział wziął przewodniczący koła parlamentarnego, pan poseł Jakub Kulesza, i ja, Grzegorz Braun, jako jeden z posłów koła i przewodniczący Konfederacji Korony Polskiej, współtworzącej Konfederację Wolność i Niepodległość. I otóż nasza diagnoza, wspólna diagnoza po tym spotkaniu, diagnoza, którą dzieliliśmy się zresztą z panem premierem i innymi uczestnikami spotkania, ponieważ diagnoza nie mogła ulec zmianie w toku tego spotkania. Diagnoza brzmi: działania rządu podejmowane pod pretekstem walki z pandemią są nielegalne i niemerytoryczne. Jeśli idzie o kwestię legalności, potwierdził to wczoraj osobiście pan premier Mateusz Morawiecki oraz szef kancelarii, pan minister Dworczyk. Potwierdzili nielegalność swoich działań, ponieważ zakomunikowali nam, że właśnie w tych dniach kierują do Sejmu gotowy już projekt ustawy, która, cytuję, ma uściślić kwestię tak zwanych obostrzeń. Co to znaczy? To znaczy, że pan premier i szef jego kancelarii doskonale orientują się, że ich dotychczasowe działania nie miały stosownej podstawy prawnej. No bo jeżeli trzeba pilnie kierować do Sejmu jakiś projekt ustawy, która te sprawy uściśli, to znaczy, że do tej pory nie były one dostatecznie ściśle zdefiniowane prawnie. A co to znaczy niezdefiniowane ściśle na gruncie prawnym? To znaczy właśnie nielegalne. Szanowni Państwo, myślę, że to jest ważna wiadomość. Szef rządu i jego czołowy pomagier potwierdzają, że w walce z mniemaną pandemią rząd Rzeczypospolitej Polskiej działał bez podstawy prawnej.
Zwracałem uwagę w mojej wypowiedzi w trakcie tej konferencji na to, że chwała Bogu ciągle jeszcze są w Polsce ustawy. Jest ustawa zasadnicza. Nie można ich postanowień ani uchylać, ani nawet ograniczać aktami prawnymi niższego rzędu, takimi jak rozporządzenia ministerialne, na które po raz kolejny powołał się w dniu wczorajszym pan premier. Jakie to są ustawy? No to jest na przykład kodeks karny. <laughs> Szanowni Państwo, polecam lekturę, zwłaszcza artykułów 189, 190, 190a, 191. Czego dotyczą te artykuły? To jest rozdział o wolności i zagrożeniach dla wolności osobistej obywateli. Otóż ustawodawca właśnie w kodeksie karnym bardzo zdecydowanie podkreśla, że wszelkie zamachy na wolność ludzką mają charakter przestępczy i jako zamach na wolność kodeks karny definiuje nie tylko tak bezpośrednie formy jej pozbawienia, jak zamknięcie, izolacja, areszt, niezależnie od tego, czy domowy, czy areszt więzienny, ale również, uwaga, ograniczeniem wolności, zamachem na wolność ludzką jest nakłanianie do działań bądź zaniechań, ale również, uwaga, przymuszanie do znoszenia pewnych stanów niepożądanych przez człowieka, który byłby obiektem takich działań przestępczych, takich zakusów. To są artykuły znane popularnie pod nazwą gróźb karalnych. Gróźb karalnych. Nie wolno stosować gróźb karalnych, nawet jeśli nie zawsze zostaną one zrealizowane. To samo artykułowanie groźby, która, jak stwierdza ustawodawca w kodeksie karnym, sprawiają, że poddany tym groźbom człowiek, obywatel ma uzasadnione obawy, że mogłyby być spełnione, to już jest przestępstwo. Otóż, szanowni państwo, nie muszę chyba tłumaczyć, że wszystkie tak zwane obostrzenia, które z tygodnia na tydzień wracają do naszego życia, są na gruncie tych właśnie wolności konstytucyjnie gwarantowanych i I na gruncie tego opisu rzeczywistości, który znajdujemy w kodeksie karnym, są po prostu nie tylko nielegalne, ale wręcz trzeba to powiedzieć przestępcze. Przestępcze jest bowiem nominowanie całego narodu polskiego, wszystkich mieszkańców Polski, którzy znajdują się obecnie pod jurysdykcją państwa polskiego, nominowanie na podejrzanych. A to jest właśnie istotą obostrzeń. Jeśli wszyscy mają podporządkować się procedurom, które owszem, w ustawie o stanach epidemii są stwierdzone możliwości obligatoryjnego stosowania jakichś procedur, ale one są tam zastrzeżone dla przypadków chorych i podejrzanych. Otóż kategoria podejrzanych jest ustawowo zdefiniowana. Kto jest podejrzany? To jest człowiek, który ma objawy choroby. A tu przecież od kwartałów słyszymy o strasznej chorobie, której podstępność tym się wyraża, że w większości, znakomitej większości przypadków przebiega ona całkowicie bezobjawowo. A zatem osoby z objawami, bądź też osoby, których kontakt z osobą chorą, nie uwaga, osobą nominowaną, osobą przetestowaną, osobą, którą system, można powiedzieć, wylosował jako nominowaną na kogoś, kto mógłby nieść zagrożenie dla innych. A więc konieczne są objawy bądź też zetknięcie bezpośrednie z osobą chorą i wówczas moglibyśmy mówić, wcale nie automatycznie, ale moglibyśmy mówić o stosowaniu obligatoryjnym jakichkolwiek procedur, jakichkolwiek terapii. Otóż te maski, które państwo przywdzialiście, dlatego że władza tak nakazuje i stosuje przy tym groźby karalne, bo grozi wam właśnie, kto wie, może nawet ograniczeniem, pozbawieniem wolności, na pewno grozi wam pozbawieniem waszej majętności, ponieważ grozi wam karami finansowymi. To jest nic innego jak procedura terapeutyczna, prawda? Procedura terapeutyczna. Jeszcze raz zatem konkluduję w tej części. Wszystko to jest nielegalne, a premier rządu i szef kancelarii fakt nielegalności tych tak zwanych obostrzeń byli łaskawi wczoraj osobiście potwierdzić, komunikując, że dotychczasowy stan prawny uznają za na tyle niepełny, niezadowalający, że kierują pilnie do Sejmu nowy projekt ustawy. A zatem dotychczasowa praktyka podstaw prawnych nie ma.
Druga część, niemerytoryczność działań rządu. Pan przewodniczący Jakub Kulesza zadał szereg bardzo konkretnych, bardzo prostych pytań, z których no, chyba najbardziej nośne będzie pytanie o to, czy premier i ludzie, którzy mu służą, zapoznali się z komunikatem, z oświadczeniem znanym opinii publicznej jako deklaracja Great Barrington, czyli dokument sygnowany przez uczonych spod tak renomowanych szyldów jak Stanford, Harvard, Oxford. Jest to dokument całkowicie dezawuujący te tak zwane obostrzenia, politykę lockdownu, politykę terroru sanitarnego, politykę presji, izolacji, atomizacji społeczeństw skutkującą katastrofą we wszystkich wymiarach, także i wymiarze gospodarczym, oczywiście społecznym. Pytanie zadane przez pana przewodniczącego Kuleszę, czy tak znaczący dokument jest znany panu premierowi, czy jest znany któremukolwiek z ministrów, którzy uczestniczyli w tej konferencji, to pytanie pozostało bez odpowiedzi. Bez odpowiedzi pozostało również pytanie o autorytet nauki, który byłby podstawą do kształtowania polityki rządu w walce z COVID-19. Pan premier wprawdzie przelotnie powołał się na opinię anonimowych epidemiologów. Jak zwykle anonimowych epidemiologów, ale wezwanie, by rząd przedstawił gremia naukowe, autorytety, osobistości, by przedstawił pracę chociażby na poziomie doktoratów, może jakieś uczelnie, może jakieś think tanki, może jakieś znane i poważane fundacje, które zajmują się pracą badawczą, researchem w tej dziedzinie, to również nie doczekało się odpowiedzi ze strony pana premiera i żadnego z jego urzędników. I dlatego całą rację ma pan przewodniczący Kulesza, kiedy stwierdza, że były to zmarnowane godziny i że jakakolwiek dyskusja merytoryczna z panem premierem Morawieckim oraz jego ludźmi zdaje się po prostu niemożliwa. Niemożliwa, dlatego że dyskusja właśnie między innymi na tym polega, że zadajemy sobie pytania i jeśli one są proste, zrozumiałe, konkretne, to dyskusję trzeba by zacząć od udzielenia odpowiedzi na te pytania. Odpowiedzi nie padają. Zatem podsumowując to wczorajsze spotkanie, możemy powiedzieć, że dążeniem rządu jest najwyraźniej po raz kolejny wykorzystywanie opozycji parlamentarnej jako żyranta własnych, de facto niekonsultowanych poczynań. Pan premier zaprasza nas do takiego spotkania post factum, po stworzeniu szeregu faktów dokonanych i myślę, że było też dość znaczące, że w czasie, kiedy tam rozmawialiśmy, no, w trybie mówił dziad do obraza, taka to była rozmowa, w tym samym czasie wicepremier nieuczestniczący w spotkaniu konsultacyjnym, wicepremier Gliński zapowiedział za pośrednictwem mediów, nadał komunikat o tym, że te obostrzenia będą jeszcze po raz kolejny zaostrzane i że dowiemy się o tym w najbliższych dniach, może w przeciągu najbliższego tygodnia. Nam, zaproszonym na spotkanie konsultacyjne, pan premier o tym nie opowiadał. Jest to zatem kolejny dowód na fasadowość tego typu spotkań, tego typu działalności. No cóż, chyba trzeba skonkludować, że oprócz nielegalności, niemerytoryczności ten rząd cechuje się również brakiem rzetelności i dobrej woli w kontaktach z nami, którzy nie współtworzymy aktualnego układu władzy. Na koniec wezwaliśmy pana premiera, wezwaliśmy rząd do tego, by w żadnym wypadku nie zarządzać w Polsce kolejnych stanów wyłączających działalność gospodarczą, społeczną, naukową, edukacyjną. Nigdy więcej lockdownu, żadnego zamykania szkół, żadnego zamykania kościołów. To wezwanie z naszej strony, czy zostanie wzięte pod uwagę, to czas pokaże. Pan prezes, sekretarz generalny Konfederacji Korony Polskiej Włodzimierz Skalik.
Dzień dobry i szczęść Boże, szanowni państwo.
Te pytania, które padły w ciągu, trzeba podkreślić, 3,5-godzinnej konferencji, czyli całkiem sporej. Dysponowaliśmy dużą ilością czasu, by móc odnieść się dość szczegółowo we wszelkich kwestiach, które padły w trakcie tej konferencji. Okazało się, że mimo upływu miesięcy od akcji związanej z obostrzeniami, z procedurami wprowadzonymi wobec koronawirusa, okazuje się, że pomimo wielu miesięcy nadal rząd działa na oślep, w oparciu być może o to, co się słyszy, że gdybyśmy inaczej postępowali, to co by ludzie powiedzieli. Być może to jest główna teza, główna podstawa podejmowanych decyzji o znaczeniu kluczowym, o znaczeniu takim, że mamy dzisiaj do czynienia z recesją nieznaną na przestrzeni ostatnich dekad. Mamy do czynienia ze zniszczonym życiem społecznym, rodzinnym, zrujnowanym systemem opieki zdrowotnej. I ja tutaj w uzupełnieniu tej informacji, którą przekazał pan poseł Grzegorz Braun, chciałbym właśnie zacytować pytania te merytoryczne, ponieważ pan poseł Grzegorz Braun skoncentrował się na kwestiach prawnych, natomiast przewodniczący Jakub Kulesza zadał takie oto pytania. Jakie są podstawy naukowe podejmowanych przez rząd działań? Na podstawie jakich prac naukowych, zamówionych ekspertyz czy modeli epidemiologicznych została obrana przez rząd taka, a nie inna strategia walki z epidemią? Po ponad pół roku takie pytanie jest bardzo zasadne, ponieważ ani na forum parlamentu, ani w innej części przestrzeni publicznej nigdy nie usłyszeliśmy, co jest podstawą podejmowanych decyzji. I cóż pan premier powiedział? Tak, doradzają nam epidemiolodzy. Brak nazwisk, prac, tytułów. Nasi posłowie nie chcieli być zbyci tak lakonicznym stwierdzeniem i oczekują odpowiedzi na piśmie na tak zadane pytania. Kolejne. Czy rząd analizował studium przypadku polityk walki z epidemią innych rządów, na przykład Szwecji? Czy była w ogóle rozważana koncepcja uzyskania odporności zbiorowej przez mniej zagrożone grupy społeczne, osoby młode i zdrowe? I co usłyszeliśmy? Użytkownik podpisany jako minister zdrowia, Adam Niedzielski, ponieważ nie widzieliśmy, kto jest faktycznie uczestniczy w konferencji, nie była kamerka aktywna. Model szwedzki zakłada śmierć niektórych osób. Ja jako lekarz takiego modelu nie akceptuję. Główny inspektor sanitarny Jarosław Pinkas. Pan jest bardzo młody, proszę pomyśleć o swoich dziadkach, wybór należy do pana. Drodzy Państwo, to jest poziom merytorycznej pracy rządu. Kolejne pytanie. I tutaj warto podkreślić. Czy rząd analizował koncepcję walki z epidemią zawierającą modele epidemiologiczne, model epidemiologiczny, który opracował w marcu Krzysztof Szczawiński? Wyliczył on, że do osiągnięcia odporności stadnej wystarczy immunizacja 20-30% obywateli. Na początku kwietnia został poproszony o przedstawienie swojego modelu tarczy na Narodowej Radzie Rozwoju przy prezydencie RP. Na to pytanie nie uzyskaliśmy zupełnie odpowiedzi. W uzupełnieniu tego, co powiedział pan poseł Grzegorz Braun, chciałbym zwrócić uwagę, że ta deklaracja dzisiaj niezwykle słynna i mająca niezwykłą wartość, została podpisana przez, uwaga, 9115 naukowców z dziedziny medycyny i zdrowia publicznego i, uwaga, 23 510 praktykujących medyków i ponad 400 tysięcy obywateli innych niż tu wymienionych. Drodzy Państwo, i taki dokument okazuje się nie jest przedmiotem zainteresowania rządu. Natomiast oprócz tego stanu, który warto tutaj podkreślić, chcielibyśmy stwierdzić, że mimo upływu wielu miesięcy nadal nie ma w Polsce prowadzonej otwartej, uczciwej debaty publicznej. Do nas zgłaszają się różni lekarze, specjaliści i opowiadają straszne, straszne rzeczy, które mają miejsce dzisiaj w różnych placówkach służby zdrowia. Mówią to do nas nieoficjalnie, gdy chcemy ich tutaj zaprosić, by stanęli obok nas na konferencji prasowej, odmawiają, ponieważ mówią, że to byłaby dla nas śmierć zawodowa i śmierć publiczna. Drodzy Państwo, w jakim państwie my żyjemy?
A jakie informacje do nas docierają? To jest informacja sprzed 2 dni. Pisze jeden lekarz do drugiego swojego lekarza zaprzyjaźnionego. A więc tak, 15 szpitali w województwie mazowieckim ma być covidowe, mają być covidowe, a więc w dużej ilości z nich przeprowadzana jest właśnie ewakuacja. Jak się można domyślić, innych oddziałów niż zakaźne. Mój oddział kardiologii nie działa, ponieważ zdrowe dziewczyny siedzą na kwarantannie. Chirurgia nie działa, ponieważ zdrowe dziewczyny siedzą na kwarantannie. Właśnie zaczęliśmy scenariusz włoski. I drodzy Państwo, lekarze, którzy, tak jak ten przykład, mają krytyczne odniesienie do tego, co się dzieje, mają wiedzę, mają doświadczenie, nie wolno im zaryzykować uczestniczenia w publicznej debacie, o którą od miesięcy apelujemy. Liczymy na to, że te zadane pytania wczoraj na konferencji prasowej z udziałem premiera Mateusza Morawieckiego odpowiedzi otrzymamy na piśmie. Co warto zaznaczyć, mamy wrażenie, że tego typu konferencja w efekcie chyba miała służyć temu, by móc użyć ją w celach propagandowych, że tutaj oto opozycja popiera podejmowane działania przez rząd. I nasi posłowie stanowczo zastrzegli się, że prezentowane przez nich stanowisko na tej konferencji jest stanowiskiem odrębnym i żeby pod żadnym pozorem, w żadnym z komunikatów nie pojawił się nawet sugestia, że Konfederacja popiera to, co do tej pory czynił i czyni rząd. Dziękuję bardzo.
Tak, to bardzo smutny fakt. Mamy w Sejmie już nie totalną, ale totalnie uległą opozycję. Mamy tresowaną opozycję, która wczoraj wespół w zespół z premierem i jego ministrami licytowała się tylko w tej kategorii, kto wyżej podniesie poprzeczkę obostrzeń i kto szybciej, mocniej nakręci spiralę tego absurdu, w jakim pogrąża się całe nasze życie publiczne. Konfederacja w tej sprawie ma swój głos odrębny. Działania rządu w walce z COVID-em są nielegalne i niemerytoryczne. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Łukasz Perzyna, PNP24.pl. Ja chciałem spytać o jakieś przykłady budujące, jeśli chodzi o zwalczanie koronawirusa z innych krajów, których doświadczenia mogłyby być spożytkowane w Polsce, no bo jak był ten ranking międzynarodowej organizacji pozarządowej Stop Koronawirus, myśmy się znaleźli oczywiście wśród państw, które sobie nie radzą z wirusem, ale w dość doborowym gronie. Tam była Francja, tam były Stany Zjednoczone, tam były Niemcy. Natomiast jeśli chodzi o te kraje wskazane tam jako te, które sobie radzą, no to były kraje powiedzmy o innych warunkach lub tradycji politycznej. Nowa Zelandia, Łotwa, Tajlandia, Tajwan. Czy znajdujecie panowie jakieś przykłady, z których można by skorzystać?
Panie redaktorze, o proszę, no na przykład Łotwa, można inaczej. No na przykład Szwecja, chociaż manipulacja trwa, odwracaniu kota ogonem nie ma końca. Trwa wielka zmasowana operacja propagandowa. Wielka zmasowana operacja strategicznego zarządzania percepcją narodów. Ja może spoza Europy wskażę jeden przykład, o którym sam radbym więcej się dowiadywać z polskiej prasy, z polskich mediów. Szanowni Państwo, Kirgistan. Kirgistan. W Kirgistanie jeszcze nie tak dawno pojawienie się w maseczce w miejscu publicznym było, jak słyszymy, karalne. Podobnie zabroniono publicznych dyskusji z użyciem hasła koronawirus. No, wiadomo, Kirgistan, republika postsowiecka, tego typu cenzorskie, zamordystyczne rozwiązania to nie jest coś, co byśmy pochwalali co do zasady, co do systemowości. Ale zauważcie Państwo, ledwie właśnie wyłamał się Kirgistan z tego równego szeregu, a już realizowany jest tam wariant białoruski. Już najpierw Majdan, a teraz właściwie wojna domowa. Warto to brać pod uwagę po to, żeby dochodzić do takiego wniosku, że być może właśnie rozwiązania tego problemu, problemu zniewolenia narodów pod pretekstem pandemii, nie będziemy w stanie przeprowadzić skutecznie, jeśli ograniczymy nasze pole analizy, diagnozy tylko do naszego kraju i jeśli działania polityczne będziemy podejmować tylko w pojedynkę, na dodatek jeszcze mając status jedynej realnie opozycyjnej partii w polskim Sejmie. Szukamy takich kontaktów międzynarodowych i od razu zapraszam Państwa na konferencję prasową. Za kilkadziesiąt minut wezmę w niej udział wspólnie z naszym gościem zza zachodniej granicy, pan Steffen Kotré, deputowany do Bundestagu z ramienia Alternatywy dla Niemiec. Także i w sprawie terroru sanitarnego mamy zbliżone opinie i będziemy w stanie je tutaj wspólnie wyrazić za kilkadziesiąt minut. Zapraszam na tę konferencję. Kłaniamy się. Zdrowia życzymy na duszy, ciele i umyśle.